W multi do Fun. Dzisiaj nasi bohaterowie zmierzą się w konkursie plastycznym. Ten, kto lepiej narysuje, otrzyma fajną nagrodę. Atmosfera będzie gorąca. Zaczynamy. A gdzie jest nasza nagroda? Nagroda? A, tak, zupełnie zapomniałem. Ale nie szkodzi. Mam pomysł awaryjny. Co powiecie na gigantyczny popyt w kształcie serca? Myślę, że to całkiem fajna nagroda. Poza tym, jeśli zacznie się nim bawić, naprawdę trudno jest przestać. To bardzo wciągające. Dobra, macie minutę do narysowania go na kartce. Start! Mam pomysł, sprawię, że moja praca będzie niepowtarzalna. Wszyscy narysują serce na papierze, a ja zrobię serce z papieru. Wygląda fajnie. Muszę tylko dodać kolorów, żeby nikt nie mógł odróżnić go od prawdziwego popyta. Według mnie to wygląda jak tęczowy bohomas. Ja nie potrzebuję pędzli. Będę malować palcami. Będzie o wiele ładniej. No pięknie. To na pewno wygram tę rundę. Nikt nie jest w stanie zrobić tego lepiej. Tak, twoje bazgroły trudno będzie powtórzyć. Ojej, co robić? Moje serce nie wygląda jak popyt.
Aha.
Chyba uratuje mnie mój znaczek. Ma idealny kształt i jest w tym samym kolorze co popyt. Muszę tylko dopasować rozmiar. Teraz jest okej. Takie serce będzie idealne. Wystarczy je odrysować. No wszystko idzie świetnie. Mam szansę na wygraną. Ale super zabawka. Ojej, zupełnie zapomniałem. Dziewczyny, czas dobiegł końca. Pokażcie swoje rysunki. Kate, no nie rozumiem, co narysowałaś. To jakieś bazgroły. A co sądzisz o mojej pracy? Mary, no nie jest źle. Ale spodziewałem się czegoś więcej. A co z Lili? Wow, bardzo mi się podoba. Lili, wygrałaś. Dlaczego? Ja też się starałam. No to Mary wygrała. A co ze mną? Ja też chcę popyt. Starałam się. No to ty wygrałaś. Albo ty? Dobra, wystarczy, mam tego dosyć. Same zdecydujcie, kto wygrał. Mnie to nie obchodzi. Ale piękny. On jest mój. Chcę go mieć. On powinien być mój. Ciekawe, jak skończy się ta wojna. No to było ciekawe, bardzo mi się podobało.
No kiedy pojawi się prowadzący? I gdzie jest nasza nagroda? Jestem! Macie dziś wielkie szczęście, czeka na was naprawdę fajna nagroda. Ten mały, puszysty kotek. Będzie waszym prawdziwym przyjacielem. Co za słodziak! On jest taki uroczy. No naprawdę przesłodki. No myślę, że on sam o tym wie. Aby zdobyć kotka, trzeba go dobrze narysować. Życzę powodzenia. Czas, start. Czy już zaczynamy? W takim razie muszę rysować szybciej. Hej, ostrożnie! Daj spokój, nie marudź. Co mam narysować? Myślę, że byłoby fajnie, gdybym po prostu narysowała słodkiego kotka. Znam też sprytną technikę. Jedno słowo może stworzyć fajny rysunek. No, to naprawdę dobrze wygląda. Myślę, że ja też z tego skorzystam. Kurczę, chyba robię coś nie tak. Muszę spojrzeć. Tu mała kreska. Tu łapki. No to jest to. Nie, wyszło okropnie. To nie jest dobra praca. Kurczę, to była ostatnia kartka papieru. Trudno, będę musiał narysować na stole. Austin nigdy nie był zbyt inteligentny. Oczywiście nie dostanie kotka. Mam większą szansę, bo mój rysunek wygląda całkiem fajnie. Brakuje mi tylko mojej magicznej walizki. No tak lepiej. Z pewnością znajdę tu wszystko, czego potrzebuję. To niesprawiedliwe. Nie wolno nam używać rzeczy z zewnątrz. Dlaczego miałabym zwracać uwagę na uczciwość, skoro mam pieniądze? Za pomocą kleju i cekinów chcę zmienić zwykłego kota w kota w stylu glamour. Myślę, że nie będzie miał nic przeciwko. Teraz mój kotek jest tak samo błyszczący jak ja. Będziemy razem błyszczeć. Pozbędę się tylko nadmiaru cekinów. Ojej, co się dzieje? A psik! Cindy, to wszystko przez twoje błyskotki. Ej, fajny rysunek, pozwól mi go dotknąć. Nie, bo go zepsujesz. No to podkradnę ci słoiczek z brokatem. Bardzo chcę ozdobić mojego kotka. Złodziej, nawet nie wiesz, jak tego używać. Co tu trzeba wiedzieć? Wystarczy posypać nim mojego kota. Kurczę, chyba trochę przesadziłem. Po co w ogóle wziąłem te twoje błyskotki? Ostrzegałam cię, że to kiepski pomysł.
Dobra, czas minął. Zobaczmy, kto co narysował. No, no, widzę, że się staraliście. Tak, co sądzisz o moim rysunku? Lucy, czy myślisz, że jest podobny do tego słodziaka? Nie. W ogóle nie jest podobny. To nie jest dobra praca. A ja jestem pierwszą osobą, która narysowała obrazek na stole. Dostanę plusa za oryginalność? Raczej minusa za głupotę. Puszku, nie patrz na te bohomazy. Cindy, a ty co tam masz? Zrobiłam kota w stylu glamour. Wow, to jest niesamowite. Puszek mówi, że chciałby zostać twoim przyjacielem. Cindy, gratulacje. Puszek jest cały twój. Pokocha życie ze mną. Niczego mu nie odmówię. Przynajmniej pozwól nam pogłaskać to najsłodsze stworzenie. Jeszcze czego? Zabierajcie ręce. Nie macie pojęcia o manierach. Dobrze, że Puszek trafił do mnie. Mój ołówek jest gotowy, czeka na początek rysowania. Mój też. I ja też jestem gotowy. Ja też jestem gotowa. Rysujmy już. Skoro tak, no to czas na nagrodę. O Boże, ona nie ma oka! Co się z nim stało? Jeszcze nic, ale za chwilę je zjem. I dopiero wtedy wróci na swoje miejsce. Jak to możliwe? To tylko magiczna sztuczka. A wy już się boicie, twórze. Chcecie się dowiedzieć, jaka tym razem czeka na was nagroda? Otrzymacie to pyszne, żelkowe oko. O wow! Jakie ogromne! Musi być pyszne. Żeby to sprawdzić, trzeba je fajnie narysować. A macie na to tylko minutę. Więc postarajcie się zrobić to jak najszybciej, bo czas ucieka. Mam nadzieję, że nie będę miała problemu z narysowaniem oka. I wiem, co mi pomoże. W mojej magicznej kosmetyczce zawsze znajdzie się coś, co mnie uratuje. Tym razem jest to paletka do makijażu. Przyda się, żeby podkreślić oko. Użyję jej też do rysowania. Wygląda całkiem fajnie. Bardzo mi się podoba. Chociaż użyję jeszcze flamastra. Przyda się też troszkę tuszu do rzęs. No już wygląda jak prawdziwe. Ale czegoś jeszcze brakuje. Myślę, że potrzebuję rzęs.
Wyszło idealnie. Jestem taka szczęśliwa. Idealnie? To jest okropne. Wygląda jak z horroru. Spojrzę, jak idzie Jess. Ojej, muszę się pospieszyć. Kurczę, co ja teraz zrobię? Ołówek się złamał. Jaka szkoda, zwłaszcza że nie mamy temperówki. I nigdy jej nie mieliśmy. O rany, co robić? Wiem, po prostu naostrzę ołówek ustami i zębami. No i gotowe. Teraz już nic mnie nie powstrzyma. Mogę w spokoju dorysować gałkę oczną. Już prawie skończyłyście, a ja mam problem z narysowaniem koła. Może po prostu przekręcę kartkę. To jest to! To naprawdę zadziałało. To było takie proste, a ja nie mogłem wymyślić, jak narysować idealny krąg. Ojej, przepraszam, nie chciałam tego zrobić. Jak mogłaś? Zniszczyłaś mój rysunek. Zepsuję ci za to twój. Przestań się przepychać. Dobrze ci tak, a masz. Jejku, kłócą się jak małe dzieci. Spokój! Nie jesteśmy na podwórku. Przy okazji wasz czas dobiegł końca. Chcę zobaczyć rysunki. Pokażcie.
Here we go!
Proszę spojrzeć. Suzy, nie spisałaś się zbyt dobrze. Zrobiłaś straszną pracę. Zak, ty też. Jakieś kreski. Odpadasz. No ale Jess wykonała świetną robotę. Dlatego to właśnie ona dostaje żelkowe oko. Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Zobaczcie, jakie jest duże. Musi być pyszne. Czas się przekonać. Myślę, że musisz się nim podzielić także ze mną. Nie, nie muszę. Daj mi je. Mam już tego dość. Znowu się kłócą. To straszne. Rzeczywiście zachowują się jak dzieci. No zostaw, to ja je wygrałam. Ojej, gdzie jest oko? Oddajcie mi je.
Oh no!
Ojej, to musiało boleć. I to bardzo. Dlatego nie odzyskacie już oka. Sama je zjem. Ciwuska. Wszystko przez ciebie, Zak. Dobrze wam tak. Stój. Muszę najpierw cię przeszukać. Lepiej od razu oddaj mi wszystkie słodycze. Uff, zdążyłam.
Pospiesz się, Ted. Co ty tam robisz? Pokaż, sama sprawdzę. To straszne! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Naczosy to oburzające. Muszę je wyrzucić do kosza. Marsz do klasy. Mike, jesteś następny. O nie, zobaczy moją tabliczkę czekolady. Lepiej mnie nie wkurza, już i tak jestem wystarczająco wściekła. Coś wymyśliłam. Mam szansę uratować tabliczkę czekolady. Potrzebuję do tego portfela. Jak dobrze, że jest taki duży i pojemny. Muszę połamać czekoladę na kawałki i zdjąć z niej opakowanie. Jest niepotrzebne. A teraz umieszczę kawałki czekolady w różnych przegródkach portfela. Gotowe! Teraz nauczycielka nic nie znajdzie. Skittlesy! No ile można? Mam nadzieję, że to wszystko. Twoja kolej, Emma. A co to jest? Mój portfel? Wiem, że na pewno masz coś słodkiego. Nic? No brawo! Jestem z ciebie dumna! Miłej lekcji, Emma. Nigdy nie lubiłam zajęć plastycznych. Wycinanie i wyklejanie nie jest dla mnie. To takie nudne. A ja jestem w tym świetna. Jakie to ekscytujące! Potrzebuję więcej kleju. Będzie z tego świetna wyklejanka. Super! Na pewno dostanę najwyższą ocenę. Czas się jakoś rozerwać, bo umrę tu z nudów. Chyba pora coś przekąsić. Dobrze, że zabrałam ze sobą trochę smakołyków. Moje ulubione słodkie drażetki. Dzięki nim lekcja od razu stała się bardziej interesująca. Dobra, przykleję to tutaj, a to tutaj. Suzy, spójrz, jak świetnie sobie radzę. Co jest? Chyba skończył mi się klej. O nie, tylko nie to. Muszę to dokończyć. Skąd wziąć klej? Suzy na pewno ma jakiś. Nie masz nic przeciwko temu, żebym pożyczyła trochę kleju, prawda? Stój, nie otwieraj tego, proszę! Co to jest? W ogóle nie wygląda jak klej. No jak wam idzie? Może pokażecie mi swoje prace? Dlaczego jest tu tak ślisko? Za chwilę upadnę! No i proszę, wpadłam przez ciebie, Emma. Ojej, to boli. Nie rozumiem, co się stało. Emma, czy to ty rozsypałaś cukierki? Przyznaj się. O, dzwonek! Musimy lecieć. Czekaj, nie odpowiedziałaś. Nie szkodzi, na pewno to rozgryzę na następnej lekcji. Ty mały żartownisiu.
Nie mogę się skupić na pisaniu, to takie trudne, bo jestem niesamowicie głodna. Zupełnie zapomniałam. Przyniosłam coś ze sobą. Tabliczkę czekolady. O nie, już ją zjadłam. Hej, Alice, wszystko w porządku? Jeśli chcesz coś przekąsić, mogę cię poczęstować. Zobacz, co mam. To etui na telefon wykonane z prawdziwej czekolady. Bardzo poręczne i bardzo smaczne. I nie było wcale takie trudne do zrobienia. Wzięłam przezroczyste etui, wydrukowałam zdjęcie tabliczki czekolady i włożyłam je do środka obrazkiem do góry. Właśnie tak. A potem połamałam czekoladę na kawałki i każdy z nich starannie przykleiłam klejem spożywczym. Można też użyć syropu cukrowego lub lekko roztopić czekoladę i poczekać, aż przyklei się do etui. I voilà! 5 minut i gotowe. To jest genialne! Brawo, Lili! Twoja czekolada uratuje mi życie. Już sam jej zapach sprawia, że czuję się lepiej. Hej, ja też chcę trochę czekolady. Lili, daj mi trochę. Dobra, Andy, w porządku. Masz kawałek. Wspaniale, bardzo dziękuję. Jest pyszna. Super, wszystkim się od razu poprawił humor. Teraz lekcja zleci błyskawicznie. Spójrzcie, etui w ogóle się nie zmieniło, co oznacza, że nikt nie odkryje mojego planu. Wspaniale. Chyba nikt na mnie nie patrzy. No to najwyższy czas na przekąskę. Dobrze, że schowałem w czapce kilka chipsów. Mają ten sam kolor co czapka, więc nikt ich nie zauważy. Dlaczego siedzisz w czapce, Mike? O, widzę, że jest ci zimno. No dobrze, w porządku. Nauczyciele są tacy naiwni. Chipsy! Fajnie! Andy, zobacz, co robi Mike. To genialny pomysł. Proponuję zrobić to samo. Nie rozumiem, dlaczego wszyscy macie czapki? W klasie jest bardzo zimno. No okej, z tymi dzieciakami jest coś nie tak. Znowu w to uwierzyła. Nasza nauczycielka jest taka łatwowierna. A chipsy są pyszne. Zgadzam się. Ale tu jest zimno. Cała się trzęsę. Natychmiast potrzebuję gorącej herbaty. Gdzie ona się podziała? Tylko nie to. Zamarzła i zamieniła się w bryłę lodu. Na dworze jest tak zimno. Pospiesz się i zamknij drzwi. Witam. Życzę miłego dnia. Chyba mnie nie słyszy. Ups, wygląda na to, że ją zamroziłam. A to nawet mi na rękę. Muszę się pospieszyć, Suzy czeka. Cześć, Emma, tak się cieszę, że cię widzę. Pospiesz się i chodź tutaj, chcę cię przytulić. Przyniosłam ci coś. Zajrzyj do kaptura.
Słodka posypka, ale super! Dziękuję bardzo. Jest jej tak dużo. A to jeszcze nie wszystko. Co tam masz? Posypki w różnych kolorach. Otwórz buzię, to cię poczęstuję. Dziękuję, Emma, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Daj spokój. Cieszę się, że ci smakuje. To taka przyjemność patrzeć na ciebie. Zobacz, jak zabawnie wyszło. Teraz mam posypkę na całym języku. Przykleiła się też do krat. No nie mogę jej przecież tak zostawić. Muszę to zlizać. Jest pyszna. Super. Ojej, coś poszło nie tak. Chyba język mi przymarzł. Nie mogę go oderwać. Muszę użyć siły. I jeszcze trochę. Przestań, zaraz wyrwiesz sobie język. Spróbuję ci jakoś pomóc. Nie zatrzymuj się, Emma. Prawie nam się udało. Obawiam się, że to się źle skończy. Nie mam wyboru, nie chcę tak spać. To nie działa. Emma, to koniec. Spokojnie. Najważniejsze to nie panikować. Mam pomysł, muszę poprosić o pomoc. Hej, pani policjantko, może tu pani podejść? To na nic, ona się nie może ruszyć. Udało mi się, Emma! Spójrz, jaki mam wyciągnięty język. O, dzięki Bogu. Jak widzisz, pyszne jedzenie jest zawsze i wszędzie tam, gdzie go potrzebujesz. Radzimy o tym pamiętać i wszędzie zabierać ze sobą smakołyki. To wszystko na dziś. Na razie!